Jeżeli szukacie Państwa mieszkania z rewelacyjnym dojazdem do Zgierza albo Aleksandrowa Łódzkiego, albo po prostu wygodnego mieszkania na północy Łodzi i do tego mieszkania, które jest w nowym bloku, na bezpiecznym, zamkniętym terenie, z garażem wielostanowiskowym na poziomie -1, to to jest właśnie oferta, która powinna Państwa zainteresować. Zapraszam do obejrzenia 39-metrowej, bardzo przestronnej i eleganckiej kawalerki, gdzie mamy wygodny pokój, słoneczny taras, wygodną kuchnię i przyjemną łazienkę.